Dzień dobry, ja nazywam się Kuba Plewnicki. W firmie D P S Software zajmuję się symulacjami stru- strukturalnymi. Dzisiaj opowiem Państwu o możliwościach programu Abaqus jako rozwiązaniu w zakresie przeprowadzania symulacji dynamicznych. Na początek chciałem opowiedzieć kilka słów o samym programie Abaqus. Jest to rozwiązanie do przeprowadzania profesjonalnych symulacji inżynierskich, które radzi sobie nawet z najbardziej wymagającymi problemami i daje bardzo realistyczne wyniki. Symulacje dynamiczne realizowane przy użyciu solwera Abaqus Explicit, które są przeze mnie dzisiaj omawianym zagadnieniem, są tylko jednym z wielu zastosowań tego programu. Do czego potrzebujemy symulacji dynamicznych? Problem staje się dynamiczny, kiedy siły bezwładności są znaczne i zmieniają się w czasie. Na przykład, kiedy ciało w bardzo krótkiej chwili czasu uderza w inne ciało z bardzo dużą prędkością. Właśnie podczas takich zdarzeń potrzebujemy symulacji z użyciem solwera Abaqus Explicit. Możemy wykonać takie analizy jak zaawansowane analizy upadku, e, symulacje wypadków samochodowych, czyli crash testów, symulacje balistyczne. E, możemy zasymulować wyboczenia i zniszczenie materiału, a także formowanie materiału. Jakie osiągną Państwo korzyści poprzez zaimplementowanie programu Abaqus? Są to między innymi ograniczenie liczby prototypów poprzez wykonanie symulacji, możliwość przeprowadzania analiz wewnątrz firmy, a nie wysyłanie do firm zewnętrznych, otrzymanie optymalnego wariantu konstrukcji w procesie symulacji, co pozwala zaoszczędzić koszty, skrócić czas wdrożenia produktu na rynek i zmniejszyć finalne koszty produktu. Teraz pokażę Państwu kilka praktycznych zastosowań solwera Explicit, czyli kilka zdarzeń dynamicznych. Jest to między innymi test zderzeniowy samochodu ze sztywną ścianą, zrzut pojemnika z cieczą, a także absorpcja energii przez materiał. Kolejną część zastosowań solwera Explicit, czyli przykład formowania materiału, głębokiego tłoczenia. Możemy zasymulować także linię produkcyjną, tak jak i tutaj widzimy system przenoszenia butelek na linii produkcyjnej. Możemy zasymulować także ładowanie strumieniowo-ścierne. Rozwiązanie Abaqus oferuje także możliwość dogłębnej symulacji uszkodzeń czy zniszczenia elementów. Przykładowe symulacje widzimy tutaj na slajdach. Możemy także przeprowadzić symulację pęknięć czy zużycia materiału.
Teraz pokażę przykład symulacji przeprowadzonej przy użyciu solwera Abaqus Explicit. Symulacja przedstawia moment, w którym jedna rura uderza u drugą. Aby oszczędzić czas i zredukować wydatek obliczeniowy, wykonałem model tylko połowy opisanego układu. Dzięki symulacji możemy uzyskać wyniki takie jak wartości naprężenia czy od-, odkształcenia w każdej z rur. Dużą zaletą przeprowadzania analiz w programie Abaqus jest możliwość jej przejrzenia klatka po klatce, co oferuje możliwość obserwacji interesujących mas-, nas miejsc w konstrukcji na każdym etapie opisanego zdarzenia. W programie Abaqus przy użyciu solwera Explicit mamy możliwość przeprowadzenia skomplikowanej, wielkoformatowej analizy zderzenia samochodu ze ścianą zasymulowanej jako płaska konstrukcja, która się nie odkształca. Symulowane zdarzenie pokazane jest w lewym górnym rogu slajdu. Aby skrócić czas symulacji, samochód został ustawiony tak, jak chwilę przed uderzeniem. Skutek zdarzenia i odkształcone elementy samochodu widoczne są po prawej stronie i na dole. Ta animacja przedstawia wcześniej opisaną symulację. Dobrze widoczna jest ogólna deformacja nadwozia i elementów przodu pojazdu przy zderzeniu czołowym. Na tej animacji dobrze widoczna jest skala zniszczenia przodu pojazdu i wewnętrznych elementów konstrukcyjnych. Co więcej, Abaqus pozwala na zamodelowanie elementów, które będziemy traktować jako sztywne wewnątrz karoserii auta, tak aby lepiej oddać rzeczywiste warunki, a co za tym idzie, wygenerować wyniki jak najbardziej zbliżone do rzeczywistości. Podgląd symulacji możemy zastopować i na każdym etapie zdarzenia jesteśmy w stanie prześledzić, co dzieje się ze strukturą auta, jakie są naprężenia i odkształcenia elementów. Jednak pewnie Państwo zastanawiają się, czy symulacje dynamiczne przeprowadzone w programie Abaqus są godne zaufania. Widzimy crash test przeprowadzony przez grupę B M W. Po lewej stronie obu grafik zamieszczone są wyniki symulacji w programie Abaqus, natomiast po prawej stronie zamieszczone są zdjęcia z fizycznego testu zderzeniowego. To porównanie pokazuje, że wyniki symulacji realistycznie oddają to, co dzieje się w rzeczywistości. Tutaj widzimy kolejne wyniki testów zderzeniowych przeprowadzonych także przez grupę B M W. Tym razem symulację uderzenia bocznego w dwóch wariantach, boczne zderzenie z odkształcającą się barierą i boczne uderzenie w słup. Tak jak w poprzednim przykładzie, wyniki symulacji przeprowadzone w Abaqus Explicit zostały potwierdzone przez crash testy na wyprodukowanym już pojeździe. Dzięki właśnie takim symulacjom w programie Abaqus możemy zredukować liczbę, liczbę prototypów i zastąpienie ich symulacjami w programie Abaqus. Program zapewnia wszechstronne możliwości definiowania kontaktów między elementami konstrukcji. Abaqus może sam wykryć kontakty lub użytkownik może zdefiniować je sam.
Dzięki zaawansowanym ustawieniom kontaktu program Abaqus jest w stanie przeprowadzić analizę zawalenia się konstrukcji zawierającej dużo elementów. Podczas tej przykładowej analizy model zbudowany z trzydziestu pięciu klocków poddany jest działaniu tylko sile grawitacji. Na początku symulacji jeden z klocków znajdujących się na dole zostaje wyjęty i następuje utrata statyczności konstrukcji. Kolejna przykładowa symulacja, która przedstawia strukturę aluminiową poddaną dynamicznemu obciążeniu wzdłuż osi konstrukcji. Widzimy stopniową symulację zniszczenia aluminiowego słupa przez sztywną płytę. Symulacje balistyczne także są możliwe do przeprowadzenia w Abaqusie. Ta symulacja pokazuje możliwości programu w zakresie modelowania erozji powierzchniowej w wielu ciałach, w których występuje wzajemny kontakt. Cylindryczny pocisk uderza w metalową płytę z prędkością początkową dwóch tysięcy metrów na sekundę. Model został tak zdefiniowany, aby powierzchnia płyty adaptowała się do zmieniających się wraz z symulacją jej warunków, co oznacza usuwanie elementów, które uległy zniszczeniu podczas symulacji. Abaqus posiada także rozbudowaną bibliotekę złącz takich jak modele sztywne i odkształcalne mechanizmów. Możemy ograniczyć zakres ruchu za pomocą blokad i ograniczników. Możemy także przeprowadzić symulację zachowań takich jak tarcie, tłumienie, elastyczność, plastyczność czy uszkodzenia. Kolejna symulacja formowania materiału przy użyciu solwera Abaqus Explicit. Program jest w stanie pokazać, jak będzie się formował materiał i jakie są spodziewane wewnątrz niego naprężenia. Solver Abaqus Explicit może być sprzężony z solverem Abaqus Standard. Symulacja rozpoczęta w Abaqus Standard może być kontynuowana w solverze Abaqus Explicit i odwrotnie. Ta funkcja importu pozwala na zastosowanie solvera Explicit do tych części analizy, które są dobrze dostosowane do techniki jawnego rozwiązywania dynamicznego, podczas gdy solver Standard może być zastosowany do tych części analizy, które są bardziej odpowiednie dla domyślnego solvera. Taka opcja pozwala na oszczędność czasu i kosztu obliczeniowego symulacji. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. W razie pytań zapraszam do kontaktu.